Mazda nie jest producentem, który sypie nowościami jak z rękawa, ale jeżeli pokazuje nowy samochód, to zwykle jest on na swój sposób rewolucyjny. Model C X sześćdziesiąt, który mam okazję dzisiaj testować, to topowy, najwyższy model w gamie. Co więcej, w wersji P H E V, czyli Plug-in Hybrid, jest również najmocniejszą drogową Mazdą w historii. Stylistycznie Mazda C X sześćdziesiąt czerpie całymi garściami z, y, wszystkich generacji, wszystkich modeli Mazdy. Testujemy wersję dwuipółlitrową benzynę o mocy stu dziewięćdziesięciu siedmiu koni, wspomaganą silnikiem elektrycznym o mocy stu siedemdziesięciu pięciu koni. Łącznie ten zestaw generuje trzysta dwadzieścia siedem koni mechanicznych mocy. C X sześćdziesiąt to S U V średniej wielkości, konkurujący między innymi z takimi samochodami jak Alfa Romeo Stelvio, B M W X trzy czy też Mercedes G L C. Wyróżnia go typowo japońska stylistyka i mimo wszystko bardziej sportowe aspiracje, co czyni z niego prawdziwego S U V-a. Sport Utility Vehicle. Jest tu z jednej strony wysoka funkcjonalność z całkiem sporym bagażnikiem, e, wygodna tylna kanapa z e, systemem ISOFIX, e, z podgrzewaniem, a nawet dostępem do gniazdka dwustutrzydziestowoltowego. No i też, co ucieszy zapewne rodziców, to fakt otwierania tylnych drzwi pod kątem niemal dziewięćdziesięciu stopni. C X sześćdziesiąt jako samochód japoński, y, wymaga przyzwyczajenia do pewnych rzeczy, między innymi tego, e, że chcąc podnieść temperaturę, musimy naciskać ten klawisz, a nie, y, pukać go od dołu do góry, mimo że strzałka wskazywałaby podwyższenie temperatury. No i wy-, przez pewnego przyzwyczajenia wymaga także daszek przeciwsłoneczny, któremu zabrakło jakiejś tutaj kieszonki, wnęki na to, żeby móc go prawidłowo odgiąć, przez co czasami trzeba z nim trochę powalczyć. Mazda C X sześćdziesiąt to pierwsza hybryda typu plug-in w wydaniu tej marki. Umożliwia ona ładowanie akumulatora trakcyjnego ze źródeł zewnętrznych. Ponadto w ofercie modelu znajduje się pierwszy całkowicie nowy rzędowy sześciocylindrowy silnik diesla o pojemności trzech i trzech dziesiątych litra. Prezentowany model przy pełnym naładowaniu baterii może w bezemisyjnym trybie pokonać około czterdziestu ośmiu kilometrów, a wykorzystując oba silniki przyspiesza od zera do stu kilometrów na godzinę w zaledwie pięć i osiem dziesiątych sekundy. Prędkość maksymalna wynosi w tym przypadku dwieście kilometrów na godzinę.
Cennik Mazdy C X sześćdziesiąt otwiera w tej chwili kwota dwieście czterdzieści osiem tysięcy dziewięćset złotych. Prezentowany egzemplarz pochodzący z parku testowego dealera B M G Gowrowski to wydatek około trzystu dziesięciu tysięcy złotych. Aby poznać bliżej ten nowy model Mazdy, odwiedź salon Mazda B M G Gowrowski w Gdyni, w Gdańsku lub Bolesławicach koło Słupska.